Milionerka zaprosiła swoją służącą na przyjęcie urodzinowe z zamiarem jej upokorzenia, ale gdy służąca przybyła, wszyscy byli zaskoczeni. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić emocjonujące historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać dalej. Wiktoria Nowak zawsze postrzegała świat jako rozgrywkę, a w każdej grze istniały tylko dwie kategorie ludzi. Ci, którzy grali i ci, którzy byli pionkami. Ona nigdy nie pozwoliłaby sobie stać się jednym z tych drugich. Była mistrzynią manipulacji, królową iluzji, artystką w kreowaniu rzeczywistości tak, jak tego chciała. Pieniądze otwierały przed nią wszystkie drzwi. Wpływy zapewniały jej lojalność tych, którzy pragnęli choć odrobiny jej uwagi. A jednak pomimo doskonale utkanej sieci pozorów istniała w niej pustka, nieokreślone uczucie, które pojawiało się w chwilach, gdy nikt nie patrzył, gdy zdejmowała maskę doskonałości i zostawała sama ze swoim odbiciem w lustrze. Żadne drogie kreacje, diamenty ani wyrafinowane przyjęcia nie były w stanie wypełnić tej dziwnej, nienazwanej luki. I wtedy była Zofia Kowalska, zwykła, cicha, niemal przeźroczysta. Była sprzątaczką w posiadłości Nowaków, osobą, której nikt nie zauważał, a mimo to Wiktoria nie mogła oderwać od niej myśli. Ta kobieta bez pieniędzy, bez znaczenia w świecie, bez władzy, jak mogła być tak spokojna? Jak mogła istnieć z tym cichym uśmiechem, jakby wiedziała coś, czego Wiktoria nigdy nie zrozumie? To było irytujące. I właśnie dlatego, gdy zbliżały się jej urodziny, postanowiła zrobić z Zofii część swojego wieczoru. Nie jako gościa honorowego, nie. Zofia miała stać się atrakcją, eksperymentem. Wiktoria chciała zobaczyć, jak długo potrwa ta jej niezmącona równowaga. Każdy ma swoją granicę. Trzeba ją tylko znaleźć. W salonie posiadłości Nowaków unosił się zapach świeżo parzonej kawy i delikatnej woni róż z wazonu na marmurowym stole. Wiktoria weszła powoli, jej obcasy stukały o wypolerowaną podłogę, a dźwięk ten wypełnił przestrzeń. Zofia była pochylona nad kryształowym kieliszkiem, który właśnie polerowała. Nie spojrzała od razu, ale jej dłonie na chwilę przestały się poruszać. Zofia, zaczęła Wiktoria tonem lekkim, niemal przyjacielskim. Byłaś kiedyś na prawdziwym przyjęciu? Sprzątaczka uniosła głowę, a jej jasne oczy przez moment skupiły się na twarzy Wiktorii. Nie wiem, czy to, co pani nazywa przyjęciem, jest tym samym, co ja bym tak nazwała.
Odpowiedziała spokojnie. Wiktoria uniosła brew. Cóż, w takim razie mam dla ciebie wyjątkową okazję. Zrobiła kilka kroków bliżej, jej sukienka z jedwabiu poruszyła się lekko wokół jej nóg. Zapraszam cię na moje urodziny. To będzie wielkie wydarzenie, a ja postanowiłam, że zasługujesz na to, żeby się trochę zabawić. Zofia nie poruszyła się od razu. Jej palce zacisnęły się lekko na krawędzi kieliszka, ale jej twarz pozostała niewzruszona. To bardzo miłe z pani strony, ale nie jestem pewna, czy to odpowiednie. Ależ oczywiście, że tak, przerwała jej Wiktoria, przybierając ton przesadnej serdeczności. Pracujesz tu od tak dawna, jesteś jak część tego domu. Naprawdę uważam, że to będzie coś interesującego. Zofia nie od razu odpowiedziała. Jej spojrzenie przesunęło się na moment gdzieś za Wiktorię, jakby szukała tam odpowiedzi. Pani naprawdę chce, żebym przyszła? Ależ oczywiście, uśmiechnęła się Wiktoria, ale jej oczy pozostały chłodne. Chwila milczenia przeciągnęła się między nimi. Napięcie wisiało w powietrzu jak cienka nić, której nikt nie chciał przeciąć. W końcu Zofia skinęła głową. Jeśli taka jest pani wola, przyjdę. Wiktoria przechyliła lekko głowę. Ten moment smakował jak pierwsza wygrana runda. Doskonale, powiedziała cicho, a na jej twarzy pojawił się uśmiech. Nie był to jednak uśmiech sympatii. To był uśmiech kogoś, kto właśnie wykonał pierwszy ruch w grze, której wynik był dla niej oczywisty. Sala balowa rezydencji Nowaków pulsowała życiem. Kryształowe żyrandole odbijały blask złotych świateł, rozświetlając twarze zgromadzonych gości. Kobiety w sukniach haute couture poruszały się z gracją, ich diamenty migotały przy każdym geście. Mężczyźni, eleganccy w swoich dopasowanych garniturach, prowadzili rozmowy przepełnione ukrytymi znaczeniami, a ich uśmiechy były równie ostre, co prowadzona przez nich gra. Wiktoria była królową tego świata. Stała w centrum wszystkiego, otoczona śmiechem i spojrzeniami pełnymi podziwu. Jej suknia, idealnie skrojona, podkreślała nienaganną sylwetkę, a perfekcyjnie ułożone włosy opadały kaskadą na nagie ramiona. Była obrazem doskonałości. I wtedy Zofia weszła. Na kilka sekund czas zdawał się zatrzymać. Suknia, którą Wiktoria dla niej wybrała, była dokładnie taka, jak zaplanowała. Zbyt luźna, w odcieniu zieleni, który raził w oczy. Zbyt jaskrawa, zbyt odstająca od reszty. Miał to być symbol niedopasowania. Zaplanowany akt upokorzenia, który miał wzbudzić drwiące uśmiechy i ciche komentarze. Ale nie wzbudził.
Zamiast śmiechu nastała cisza. Goście wymienili spojrzenia. Kilka osób pochyliło się do siebie, szepcząc coś z niedowierzaniem. Atmosfera zmieniła się w sposób, którego Wiktoria nie rozumiała. Jej palce zacisnęły się na kieliszku szampana, gdy śledziła wzrokiem, jak Zofia przechodzi przez salę z uniesioną głową, nie zwracając uwagi na spojrzenia. Było w jej ruchach coś niewzruszonego. Coś, czego Wiktoria nie przewidziała, i wtedy usłyszała jego głos. Nigdy nie sądziłem, że w końcu cię tu zobaczę. Gustaw Mazur. Mężczyzna, którego obecność na każdym przyjęciu budziła respekt. Był jednym z najbardziej wpływowych ludzi w mieście, znany z bezwzględności w interesach i chłodnej kalkulacji. Nigdy nie mówił nic zbędnego, nigdy nie tracił czasu na puste uprzejmości. A teraz ten sam Gustaw Mazur podszedł do Zofii, nie do Wiktorii, nie do żadnej z kobiet pragnących jego uwagi, do Zofii. Wiktoria patrzyła, jak mężczyzna przerywa rozmowę z grupą bankierów i powoli kieruje się w stronę jej atrakcji wieczoru. Ludzie zaczęli szeptać głośniej, a ona czuła, jak coś wymyka jej się z rąk. Wydaje się, że okoliczności w końcu nas tu sprowadziły, Mazur, odparła Zofia, patrząc na niego z nieczytelnym wyrazem twarzy. Jej głos był spokojny, zbyt spokojny. Gustaw uśmiechnął się lekko, ale to nie był zwykły uśmiech. Był pełen ukrytych znaczeń, jakby prowadził rozmowę, do której Wiktoria nie miała dostępu. Powiedziałbym, że to trwało zbyt długo. Szepty stały się głośniejsze. Wiktoria nie wiedziała, co bardziej ją irytowało. Fakt, że wszyscy patrzyli na Zofię, czy to, że ona sama nie miała pojęcia, co się dzieje. To była jej noc, jej gra. A nagle czuła się jak ktoś, kto zgubił instrukcję do własnej zabawy. O czym on mówi? Syknęła do stojącej obok Heleny, swojej najbliższej przyjaciółki. Helena wyglądała na równie skonsternowaną. Nie wiem, ale on ją zna. I to nie jako służącą. Gustaw odwrócił się lekko, jakby nagle przypomniał sobie o istnieniu Wiktorii. Jego spojrzenie prześlizgnęło się po niej obojętnie, zanim znów wróciło do Zofii. Myślę, że czas, aby wszyscy dowiedzieli się, kim naprawdę jesteś. Wiktoria wstrzymała oddech. Gustaw odwrócił się do tłumu i powiedział to, czego nikt się nie spodziewał. Zofia Kowalska nie jest zwykłą służącą. Każde słowo, które wypowiadał, uderzało jak dzwon. Jest prawowitą dziedziczką jednej z najpotężniejszych rodzin w tym mieście.
Sala zamarła. Wiktoria poczuła, jak coś w niej pęka. Jakby nagle grunt pod jej stopami przestał istnieć. Tego wieczoru świat Wiktorii rozpadł się na kawałki. Każde słowo, które padło w sali balowej, odbijało się echem w jej myślach. Jakby ktoś rozbił lustro i kazał jej patrzeć na swoje odbicie w poszarpanych odłamkach. Zofia, zwykła, cicha, niezauważalna Zofia, nie była nikim, nie była służącą, nie była pionkiem w grze Wiktorii. Była dziedziczką, córką jednej z najbardziej wpływowych rodzin w mieście, kimś, kto mógłby stać tam, gdzie Wiktoria zawsze pragnęła być. I dobrowolnie z tego zrezygnowała. To było coś, czego Wiktoria nie mogła pojąć. Nie teraz, nie nigdy. Ludzie mówili, pytali, szeptali. Gustaw Mazur wymienił jeszcze kilka znaczących spojrzeń z Zofią, jakby jej obecność była odpowiedzią na pytania, których nikt wcześniej nie miał odwagi zadać. Wiktoria jednak nic z tego nie słyszała. Nie wiedziała, kiedy muzyka znów zaczęła grać, kiedy ludzie wrócili do swoich rozmów. Wszystko zlewało się w jedno, zamazane, bezkształtne. Wiedziała jedno. Musiała znaleźć Zofię. Znalazła ją później, gdy korytarze rezydencji były już niemal puste. Zofia stała przy jednym z wysokich okien, patrząc na świat, który Wiktoria znała aż za dobrze. To była niezła rozgrywka, nie sądzisz? Jej głos przeciął ciszę, ale nie brzmiał już triumfalnie. Zofia odwróciła się. Jej spojrzenie było spokojne. To nie była gra, Wiktorio. Jej ton był inny niż kiedykolwiek wcześniej. Nie było w nim gniewu, nie było urazy. Było coś znacznie głębszego. Wiktoria zmrużyła oczy. Więc czym było? Kpiny? Zimna kalkulacja? Zofia pokręciła głową. To było tylko to, co chciałaś widzieć. Wiktoria zacisnęła usta. Nienawidziła, gdy ktoś udawał, że zna ją lepiej, niż ona sama znała siebie. Powiedz mi jedno, zaczęła cicho. Dlaczego? Dlaczego wyrzekłaś się tego wszystkiego? Zofia westchnęła, odwracając się z powrotem w stronę okna. Bo widziałam, co władza robi z ludźmi. Widziałam, jak zmienia mojego ojca, moją matkę, wszystkich wokół. Byli więźniami swojego nazwiska, swojego bogactwa. Jakby to miało ich definiować. Nie chciałam tego. Chciałam być wolna. Wolna. To słowo uderzyło Wiktorię mocniej, niż się spodziewała. Myślisz, że ja nie jestem wolna? Zofia spojrzała na nią uważnie. Myślę, że masz jeszcze wybór. Wiktoria zaśmiała się cicho, ale było w tym śmiechu coś gorzkiego. A jeśli wybiorę to, czym zawsze byłam?
Zofia nie spuściła wzroku. To twój wybór, ale musisz odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Wiktoria uniosła brwi. Jakie? Zofia uśmiechnęła się lekko. Czy naprawdę tego chcesz? Cisza między nimi była ciężka. Wiktoria zerknęła na swoje dłonie, na swoje odbicie w oknie. Po raz pierwszy nie była pewna, kogo widzi. Zofia zrobiła krok do tyłu. Jeśli kiedyś będziesz gotowa znaleźć odpowiedź, poszukaj mnie. Odwróciła się i odeszła. Wiktoria została sama, patrzyła na swoje odbicie i po raz pierwszy nie wiedziała, czy podoba jej się to, co widzi. Gra dobiegła końca, a ona nie wiedziała, czy wygrała, czy przegrała, ale może po raz pierwszy to nie była gra, może po raz pierwszy to było prawdziwe. Koniec. Zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć następny film.